Dobra, dzisiaj nagram sobie Modern Warfare 2, przez to, że ostatnio sobie kurde tak grałem i ja takie nie no, muszę nagrać na to odcinek, bo tak mam ochotę na tą grę pograć sobie, bo nie wiem czemu, ale dla mnie to jest jedna z najlepszych Call of Duty, mojej ulubionej Call of Duty, a dla każdego prawie jedna z najgorszych Call of Duty, każdy to nienawidzi tą grę. Bardzo mało jest taki procent graczy w Call of Duty Community, że lubi tą grę, tak na serio, tak jak ja lubię tą grę, bardzo mało ludzi jest to, co lubi tą grę. Ja na serio nie wiem, czemu bardzo dużo ludzi nie lubi tej gry. Mi się wydaje przez to, że to jest zły timing, tak na serio, bo wiesz, przed tym było Modern Warfare 2019, tam był movement, tam było wszystko to, co ludzie chcieli, no prawie wszystko to, co chcieli, ale to wiesz, no, był takie coś jak movement, takie rzeczy, a tutaj bam, po roku, kurde, usunęli movement, wszystko zrobili i wiesz, ja w ogóle nie grałem w Modern Warfare 2019 wtedy, jak był peak, no to dla mnie to nie było, wiesz, no dziwne, co nie, ja tam przyszedłem z Black Opsa 2, no to wiesz, w Black Opsie 2 w ogóle był prawie taki sam movement jak tutaj i może dlatego mi się też tak podoba, przez to, że wiesz, że powróciłem do Call of Duty i też, że no nie ma tu takiego movementu, co nie, jak jesteś snajperem, no to bardzo lubisz ten w ogóle grę, bo no ludzie nie ogarniają w ogóle tego, jak robić movement, you know what I'm saying? Jakoś tak, nie wiem, no dla mnie zawsze było to Call of Duty zarąbiste, nie wiem, mi się podobało. Zawsze od momentu, jak to wyszło, kupiłem tą grę, zawsze mi się to podobało. Każdy gadał, nie, to jest jedna z najgorszych Call of Duty, takie rzeczy. Nie, dla mnie to jest zarąbista nawet Call of Duty, nawet widać, że kurde, no jestem demonem w tej grze, tak, tak, no cap. Ta snajperka, aka Marksman Rifle, jest zarąbista, tak kurde, robię takie ładne klipy. Jeden raz miałem takiego tenona, czy jak to można powiedzieć, nie wiem, jak się nazywa, ja jestem snajperem, ale nie znam tych kurde terms, co kurde snajperzy używają. Ale kurde, ja takie ładne klipy robię z tą snajperką, ale kurde no, przez to, że kurde Nvidia ma takie problemy, no to nie zapisało mi się. Ja tak nienawidzę teraz Nvidia, nie wiem czemu, czy to ja mam taki też problem, tylko problem, czy to sporo ludzi ma problem, kurde, z Nvidią. Widziałem sporo nawet ludzi, że mają problem z Nvidią, że im się nie zapisują klipy, że im się usuwa w ogóle klipy, takie rzeczy. No mi się często to robi i nie wiem czemu, czy to jest jakieś przez mój komputer, czy coś takiego, I don't know. O Jezu, ale teraz mi się przypomniało, jak to było te takie elektryzowanie. Boże Maria, to mnie tak denerwowało, jak ludzie to używali. Tak kurde, grasz sobie na chillu, chillu i później bam, dostajesz elektryza... Tego też za bardzo nie rozumiałem. Nigdy tego nie rozumiałem. Jak to przechodzi przez dwa kontenery? Ja rozumiem, że wiesz, że przez jedną ścianę tak. A ja mam jakiegoś kurde nie farta, ty. Tak powiemy tutaj. Tutaj jest jeden layer, to ja rozumiem, że przez to, że można przestrzelić, jak to się nazywa, to gówno, co nie? Te śmieszne throwing charge, jak to się nazywa. Ale przez dwa kontenery dla mnie to jest bardzo dziwne, że przez dwa kontenery można tak wysłać to. Ale mnie zawsze to, ej, zawsze mnie to ciekawiło, czemu ludzie w ogóle potrzebują mieć w każdym Call of Duty slide canceling. Tak na serio. Mnie to zawsze ciekawiło, po co każdy potrzebuje mieć slide canceling? Okej, rozumiem, jesteś przyzwyczajony do slide canceling. Okej, ja jestem do dużo rzeczy przyzwyczajony, ale mogę się przyzwyczaić do, nie wiem, do bez movementu, czy jak to można powiedzieć. Jest to movement, na serio. To mogłeś robić movement, tylko nie taki, jak no ludzie myślą, co nie? Że wiesz, że jak sobie pomyślą o movemencie, no to to jest movement. Nie.
Tutaj to był totalnie inny movement. Ja bardzo jestem przyzwyczajony do tego momentu przez to, że no może to nie jest movement taki oficjalny, ale dla mnie to jest movement przez to, że ja grałem w GTA 5 rank, nie rankedy, tylko run and gun, a run and gun powinno, zawsze się robiło odbiegi. A odbiegi to jest to, że strzelasz, bam, robisz odbieg, strzelasz, bam, odbieg, strzelasz. Każdy to w GTA robił, ale tutaj w ogóle nikogo prawie nie widziałem, żeby taki movement robił, co nie? W Modern Warfare 2. Nie wiem czemu, ale no cóż, ludzie wolali, kurde, hejtować na tą grę. O, że to jest gówno gra, bo nie ma movementu, takie rzeczy. Zarąbista jest ta Call of Duty. Tak na serio, ja już wolę tą grę niż Modern Warfare 3, no serio. Modern Warfare 3 jest taka, no fajnie sobie pograć na movemencie, kiedyś fajnego klipa się tam dostanie, jak kogoś tam, nie wiem, zrobić na slide canceling, ale czy to jest takie ciekawe? Nie, jakoś wolę bardziej te odbiegi robić, niż to jest warte. Jakoś jak zrobię sobie te odbiegi, jakoś taką większą satysfakcję mam. Ty, ale tutaj widzę, że bardzo małe levele tutaj są. Nie wiem, czy to w ogóle już nikt nie gra w tą grę, czy coś takiego. Jak widać, moje oponenci są 46, 26, kurde 63, w moim teamie 23 jest, ja nie wiem, czy to jest w ogóle jakieś tylko, nie wiem, czy NPC-ty muszą dodawać, że kurde nikt nie gra w tą grę, ale te Breach Charges, czy jak to się nazywało, to było jedno z najgorszych rzeczy w tym Call of Duty, no serio. To było takie denerwujące, jak sobie grałeś normalnie przez ścianę dodałeś. No fajne to jest i nie fajne, no bo to jest takie, jest to bardzo potrzebne na Hitmanie. Jak ktoś się kampi w tych kontenerach, no to możesz od drugiej stronie tylko walnąć im Breach Charge'a i kurde chłop deada, co nie? Ale inaczej to kurde to tak denerwuje. No tak tutaj, dostałem Breach Charge'a. I to możecie napisać w komentarzach, jak nie lubiliście tej gry, no to możecie napisać czemu, jaki był powód w ogóle, że nienawidziliście tej gry. Dla mnie to, ja nie wiem, czemu ludzie tak za bardzo nienawidzili tej gry. Rozumiem, że wiesz, że można być upset, bo kurde, bo wiesz, movement usunęli, taki typowy movement Call of Duty. Ja to rozumiem, co nie? Ale no kurde, no cały czas płakać, kurde, że nie grali ludzie, przestawali. Ja rozumiem, jak byłeś Warzone playerem. Wtedy to ja cię rozumiem 100%, co nie? I zawsze to gadam. W Warzone musi być movement. To musi być. Multiplayer nie potrzebuje być movement taki, wiesz, jak kurde slide canceling, takie rzeczy. Nie. To nie potrzebuje być, tylko potrzebuje być, no, w Warzone, bo w Warzone no to brakuje, co nie? Jak kurde grałem sobie, nie Modern Warfare, tylko Warzona dwójkę, to tragedia to była. Jak ktoś się, no nie wiem, biegłeś sobie na taki open field, biegłeś sobie, no to od razu dedałeś. Przez to, że kurde, no jak chłop ci zrobił taki ładny laser, no to jesteś w dupie, co nie? Może nawet jak sobie dasz, kurde, nie wiem, jakieś smoki i coś takiego, no to za dużo ci to nie pomoże. No nie, sfailowałem! Dobra, lecimy dalej. Walić to. Kurde, hitmarker, nie! A, kurde, ale ładne to nawet było, dobra. A, kurde, no właśnie to jest ten problem, że kurde, to jak zrobisz tego slajda, to że to tak nie możesz ADS, wiesz, przycelować i to jest takie Co jest?
Ej, tylko ja mam taką fazę, czy to jest tak A ja pierwszy raz takie coś widzę, żeby ten statek się ruszył, czy jak to można powiedzieć. Nie no, ale bardzo tutaj dużo przegrałem na tej grze. Ja tutaj najwięcej godzin chyba nabiłem w jeden rok, tak na serio, tak kurde chyba 600 godzin. Jak nie liczyć z Modern Warfare trójką, no to tak około 600, no około 600, no bo tam wiesz, jeszcze Modern Warfare trójkę grałem, no to tak odejąc tam, nie wiem, 100 godzin, coś takiego, no bo logiczne, że robiłem Camo Meshi, no to troszeczkę mi to zajęło. Ale tutaj Camo Meshi to było jedno z najgorszych Camo Meshi. To się przyznam, kurde, Camo Meshi to było, no nie było aż takie ciężkie, tylko było ciężkie z tym, że było, jak to się nazywa, long shoty. Jakby nie było long shotów, no to by było zarąbiście, no bo ja miałem zawsze taki problem, że nie wiem, na niektórych broniach, kurde, nie wiem, w jeden dzień 3-4 bronie, bam, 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 pod rząd, co nie? Zrobiłem, ale niektóre to ja robiłem, kurde, przez 2 dni, kurde, jedną broń, bo nie mogłem, kurde, od cholery zrobić tego, bo było takie, no wiesz, no, gówniana broń, no takie głupie w ogóle bronie były, co potrzebowałeś zrobić, bo wiesz, ja to robiłem, jak nie było jeszcze tych Battle Passa broni, no to musiałeś się bawić, ale później, wiesz, ja tak długo to robiłem, te Camo Meshi, że kurde, zdążyłem, jak było Battle Pass bronie. A, kurde. Ale bardzo lubię sobie tak tylko wbić tak na tego Modern Warfare 2, tak sobie posnajpić. Kurde, to jest takie satisfying snajpić w tej grze. Nie wiem, jakoś ten Marksman Rifle w Modern Warfare 3 nie jest to samo. Jakoś Modern Warfare 3 nie jest ten sam feeling w ogóle snajperek. Jakoś w Modern Warfare 2 to był taki zarąbisty feeling snajpienia. Ogólnie te normalne snajpienie, nie gadam nawet, że Marksman Rifles, tylko takie normalne snajperki też były o wiele lepsze niż w Modern Warfare 3. Jakoś w Modern Warfare 3 nie ma w ogóle żadnych takich fajnych broni i w ogóle nic takiego. Jakoś tak nie ma nic takiego, że wow, tak snajperka mnie ciągnie, tak nie wiem, no longbow jest fajny, bo jest szybki, ale na kontroler no to już nie za bardzo, bo nie ma ADS speed, jak dobrze pamiętam, usunęli, nie ADS speed, co ja gadam, aim assista usunęli, jak dobrze pamiętam, ale nie jestem 100% pewien. O! Jak chłop nie dead? Jak to jest możliwe, że... Nie rozumiem. Ta, no serio, Marksman Rifle to jest takie gówno kiedyś, to jest takie hitmarkery robi, ta maszyna to jest hitmarkerowa. Ale no cap, kurde, na myszce się tak o wiele lepiej snajpi. Jak jesteś przyzwyczajony do snajpienia, tak na shipmenie, w ogóle jest to wszystko takie, no logiczne, że będziesz wiedział prawie 100%, gdzie oni będą, no bo to jest taka mapa, kurde, stworzona, że albo stąd, albo z tamtego będą szli. I to jest takie zarąbiste, tak sobie grasz tylko i lecisz, bam, bam, bam. 78 killi miałem. A mnie to właśnie ciekawi, czemu takie są low level? To jest, że nie wiem, w ogóle nikt tu nie gra, muszę jakichś NPC-ów dodawać, czy coś takiego? Nie wiem.